Vlogmas, dzień czternasty. <laughs> Tak, czwarty. Dzień dobry, słuchajcie. Jest piątek, ja właśnie robię sobie herbatkę. Mm, piękny, profesjonalny kadr. E, przeziębiłam się, już całkowicie się przeziębiłam, e, ledwo mówię. Brałam wszystkie tabletki przeciwzapalne i przeciw wszystko, jakie miałam w domu. Właśnie sobie zrobiłam herbatę z cytryną. E, e, I powiem Wam, że wczorajszy vlog to był najkrótszy vlog, jaki mi <laughs> pojawił się na kanale do tej pory, bo miałam cztery klipy. E, dograłam... A, dograłam jeden z nich e, przed chwilą, dlatego że e, chciałam z Wami sobie chwileczkę porozmawiać. Em, I tak, jak nie widzieliście wczorajszego vloga, to zerknijcie na chwilkę, bo mm, coś tam na Was czeka. Mam jeszcze, słuchajcie, mokre włosy, jest dziewiąta, dziewiąta trzydzieści cztery e, i jest mi tak zimno. Strasznie, muszę sobie zaraz zrobić nową herbatkę. W ogóle wiecie co? Woda tutaj w Anglii strasznie jest twarda. Ja to dopiero zauważyłam właśnie po herbatach. Zobaczcie, jaki osad <clears throat> po jednej herbacie się zrobił. Także ja mm, swoje kubki raz w miesiącu, <clears throat> przepraszam za mój głos, raz w miesiącu traktuję um, wybielaczem. E, wiem, że to nie jest najzdrowsza rzecz, ale później bardzo dokładnie je myję w zmywarce. E, to nie jest tak, że wiecie, daję wybielacz i później piję herbatę. Um, nie, i nie sam wybielacz, tylko nalewam gorącej wody. Nie wiem, czy kogoś to interesuje, ale wam powiem. <laughs> Jak są jacyś herbatomaniacy, to wam się przyda ten tip. Um, nalewam wody do takiego kubka, napełniam je wodą, wlewam dwie trzy krople wybielacza. Stoi to tak z czterdzieści pięć minut, później wymywam, wstawiam do zmywarki i jest cacy. Słuchajcie, otworzymy teraz kalendarze, bo ja sobie zaraz zrobię jeszcze jedną herbatkę i zjem sobie do niej właśnie czekoladkę. Powiem Wam, że w ogóle nie jestem dzisiaj głodna, ale zjadłam już śniadanie, także... Przepraszam, nawet Wam nie pokazałam, powiem szczerze, bo zapomniałam. Czternasty, prawda? Tak. I pewnie będziemy mieli taką zwykłą kwadratową czekoladkę, tak coś czuję, bo za dużo kuleczek było ostatnio. Ha! Mówiłam! Nie, no te czekoladki też są dobre. E, tu, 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 tu.
Rizizek. I gdzie jest czternastka tu? Um. Mm. O, mam. Jej. Więc moja porcja czekoladki. Dopijam herbatę. No.
Feeling alone, kinda misty,
Hmm.
waiting now for you to come. It's colder again, but I know we'll be warm, sitting by the fire and dream. Tell me again with a whisper, little things that I wanna hear. And the stars up above are smiling.
Jest godzina dwudziesta trzydzieści. Ja właśnie teraz nagrywam kamerą, bo pliki z telefonu mi się przesyłają. Także jeśli będą się tu pojawiać jakieś te paski, to bardzo przepraszam. Staram się tą kamerą właśnie wieczorem nie nagrywać z tego względu, że bardzo często niestety są paski takie od światła, a ja nie widzę do końca w podglądzie, w sensie nie mam podglądu, odbija mi się <laughs> w lustrze, w szybie. Nie za bardzo widzę, czy to miga, czy nie. Ja, słuchajcie, właśnie przyszłam, bo miałam straszny problem z dojazdem. Dałam wam nawet znać na Instagramie, że vlog y, pojawi się później. Ten z wczoraj w sensie. No dla, dla was z przedwczoraj. No wiecie, poprzedni. Ja nie wiem nigdy, jak mam to tłumaczyć. Wiemy, że vlogi pojawiają się z jednodniowym opóźnieniem. Wszyscy rozumieją, o co mi chodzi. Um, ponieważ e, ja jeszcze go muszę po prostu e, skończyć. E, także dlatego pliki mi się <coughs> przepraszam, właśnie przesyłają. Mm, I tak. E, i prześlę go i mam nadzieję, że niedługo na kanale się pojawi. I ja, słuchajcie, chciałam zrobić paznokcie, ale wydaje mi się, że dzisiaj najpierw sobie wszystko poukładam, bo muszę sobie to ogarnąć, bo zobaczcie, tu się, bo tu się źle dzieje. Tam się też źle dzieje. Tutaj się trochę źle dzieje, także chyba najpierw poukładam i później zobaczę, czy zostanie mi czas na paznokcie, czy paznokcie zrobimy rano. Mamy dwudziestą drugą. E, powiem wam, że Zmuszam się, żeby posprzątać dzisiaj, chociaż trochę. I chyba po prostu ustawię sobie timer na dziesięć minut i sobie zrobię wyścig, ile mogę w tym czasie zrobić. <laughs> Normalnie puściłabym muzykę, ale Api już śpi, więc nie chcę jej budzić. A teraz sobie zmyję makijaż. Jutro zrobię paznokcie. Może trochę spiłuję kolor, jak będę leżeć. Co macie w łazience? Bo ja mam na przykład długopis. Więc tak, biorę sobie tutaj... A, ktoś ostatnio się pytał, skąd mam to opakowanie. Ja, słuchajcie, kupiłam je wieki temu w Pepco. Z dobre cztery lata temu. Ale w Pepco, także może sprawdzajcie, może coś podobnego raz na jakiś czas jest. Ja sobie tutaj pierwszą warstewkę zmyję płynem micelarnym i później, słuchajcie, umyję twarz dzisiaj olejem. Już zaczęłam go używać, słuchajcie, dwojako, yy, różnorako tak <laughs> naprawdę. Myję nim twarz, yy, nakładam go na noc, yy, dodałam go ostatnio sobie do hmm, peelingu i słuchajcie, tym sposobem mam połowę, więc yy, tak, na pewno kupię sobie go ponownie, bo sprawdza mi się rewelacyjnie. To ja mam akurat z Ekoreceptury by Stara Mydlarnia. On jedyne co to ma taki bardzo nieprzyjemny żółty kolor. Ja też nie jestem zwolennikiem zapachu tego olejku. Yy, niestety. Yy, no ale działanie ma tak super, że jestem w stanie mu to wybaczyć. Zrobiłam w ogóle mały eksperyment. Jeśli oglądaliście których, któryś z moich ostatnich ulubieńców, to opowiadałam Wam o tym serum z Eveline osiem w jednym, multifunkcyjne serum na niedoskonałości na noc. I bardzo je sobie chwaliłam. Tylko że... Hmm, nie no, żartuję. No Tea. No Tea Peeling. Nadal sobie je super chwalę, ale stwierdziłam, że sobie zrobię mały eksperyment, bo od czasu jak zaczęłam je używać, to mówię, a działa super, mam mniej wyprysków, szczególnie jak mam okres i tak dalej, bla bla bla, i jest po prostu genialny. No i stwierdziłam, że okej, natomiast co by się stało, gdybym przestała używać? No i słuchajcie, nie używałam jakiś czas. E, I ostatnio też, jak miałam okres, to też go nie używałam i właśnie nie wiem, czy zauważyliście, ale ostatnio wyskakują mi całkiem duże syfy, więc wracam do niego dzisiaj. E, może nie tyle z podkulonym ogonem, bo po prostu chciałam przetestować. Jak ten mi się skończy, to mam jeszcze jedno serum e, z Eveline, ale do tego na pewno, na pewno powrócę i naprawdę Wam polecam. Także serum. Mi, słuchajcie, jedna pompka wystarcza na całą twarz. Także To jest akurat super. I teraz normalnie nałożyłabym na noc też właśnie ten olej z pestek malin, ale, ale mam, słuchajcie, do wykończenia ten krem arganowy na dzień i na noc z Ziai. I ja teraz już na noc go nie używam, używam go właśnie tylko, nie, nie używam go na dzień, używam go tylko właśnie na noc.
When they see you holding me so near, I see snowflakes on the chimneys, and the candles have a certain glow. A secret and a song.
Okej, ja słuchajcie, kładę się spać, bo chcę jutro wstać dość wcześnie. Także dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, to kciuk w górę. I tak dajcie też znać, co myślicie, że mamy z Pam zaplanowane. A tu kolejny nieprzyjaciel wychodzi. Subcio. Więc tak, dajcie znać, jak myślicie, co mamy z Pam zaplanowane. A my widzimy się jutro. I już z Pam.